Yy, przygotowałem sobie tutaj motor i w ogóle tytuł tego filmu to Śmieszne rzeczy z Brookhaven R P.
Śmieszne filmy.
Tutaj mój brat Selambo przygotował.
My mamy premium.
No, nie pytajcie, czemu ja mam taki motor, bo wziąłem losowy motor sobie. Muzykę włączę. O. A w ogóle Kuba się nie przywitał. Kuba, przywitaj się.
Przywitałem. Dzień dobry.
Przywitaj się. Jakie dzień dobry, elo raczej. Dobra, jedzie, za mną jedź. Wiesz, gdzie to się jedzie.
Elo, wino, wino.
Wiesz, gdzie to się jedzie, do tego zbanowanego domu.
Elo, wino, wino.
Co mnie tu zbanowali wcześniej. I parkujemy. Idealny drift. Teraz tylko troszkę wycofać. Idealnie. Trzeba ognisko zapalić. Zapalić ognisko, no. Pal się. Ognisko mi się nie chce zapalić. O, zapaliło się. Co jak wejdę w ognisko? A! Paliłam się. No Kuba, gdzie jesteś?
Jadę, tylko nie mogę wykręcić.
<laughs> No jak nie możesz? O, przestałam się palić w wodzie.
Jadę.
Dobra, niestety mój motor będzie musiał zaraz zniknąć.
Nie zauważyli, że
Fajnie by było, gdybym miała takiego palącego skina się na zawsze. Na zawsze, żeby się palił. Czy ty płyniesz?
Nie.
Nie, ty jedziesz motorem?
Nie.
Czym? <laughs> Ja nie mogę! Tu się da się podpalić się? Nie, tu się nie da podpalić. Dziwne. Dobra, chodź.
Jak to wygląda?
Podjedziemy sobie na górę.
Ale jak to wygląda?
Nie wiem. Dobra, chodź tutaj tu na górę. Muszę sobie daleko odejść trochę.
Kupa?
Hmm. Oj! Troszkę mi zjechało. Dobra, mam nadzieję, że się uda. <laughs> Czy się udało, to nie wiem. Bo chyba się nie udało. W ogóle tu do góry nogami jestem. Się odwrócę, odwróciłam się. Dobra. Jakoś trzeba wykręcić. No chyba mi się nie uda.
A, tu jest moja fura, tu jest moja fura, tu jest moje Lamborghini Ursus.
<laughs> Dobra, jedź Lamborghini Ursus.
Lamborghini.
<laughs> Też będę, ja będę jechać prawdziwym Lamborghini Ursus, tylko muszę się zmniejszyć.
Ja będę Lamborghini Ursus.
Dobra, jedziemy. Tylko pamiętaj, Lamborghini Ursus jest czerwone. Jest rowerem.
I czekaj, czekaj chwilkę, ja, ja mam...
Lamborghini Ursus!
Mm, co tu się odwala? Odwala się, że jestem Lamborghini Ursus. <laughs> Dobra, jedziemy Lamborghini Ursus. Tu w sumie samo się jedzie. Nie wiem, czemu ja, ja pedałuję, skoro ja nic nie klikam. Czerwone to jest takie... Dobra, dobra, jedziemy na czerwony.
Tra, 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 tra.
Jaki lag? W ogóle znaczy się bug.
Nie pytaj.
<laughs> Co jest? Oj, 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 oj. <laughs> Czemu ci ten traktor zjechał? <laughs> Jedziemy teraz ten. O, udało się.
Tra, ta, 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 tra, ta, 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 tra, ta, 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 ta,
Co? <laughs> Ej, co na mnie?
ta, ta.
Dobra, teraz zielony. Ej! Ej, ej, ej. A! Jakie jest to zielone? No. Aha, takie.
Ziemniak, kur- a ziemniak.
Fajnie się tym jedzie. Dobra, Lamborghini Ursus to pamiętaj, jest czerwony rower. Nie wiem, czemu ja skaczę. Teraz już nie skaczę. Ale ma być czerwony! I masz się zmniejszyć na pięćdziesiąt. Znaczy zero pięćdziesiąt. Dobra, jedziemy teraz niebieskim. A, niebieskie to jest takie zwyczajne. Czemu ja pedałuję w ziemi? Miu. Pą. Jakbyście się pytali, tutaj mam czterdzieści pięć, mam kupione sobie za Robuxy. <laughs> Co ty chciałeś wózkiem inwalidzkim zjechać?
Tak. To tak.
<laughs> Jaki lag w powietrzu.
Ej, co jest? Ala, patrz, pa, patrz na wodę, patrz na wodę.
Widziałeś tego laga w powietrzu? No patrzę na wodę. <laughs> Wiesz, że my chyba tak pływamy? <laughs> Dobra, podjeżdżamy pod górę. Pedałuję, pedałuję, a bardziej to chodzę. Nie pedałuję, tylko chodzę. Dobra, teraz zmieniamy na to fioletowe. Pą! Oj! <laughs> Gdyby to istniało w prawdziwym życiu, to ktoś by się na pewno na tym zabił. I to nie jedna osoba. Co tu jest? Ej, bo to zniknie później.
Co?
To zjeżdżalnia.
Boże, jak to wygląda.
Nie, le, najlepsze to jest chyba to fioletowe takie ostatnie.
Patrz, jak jeszcze driftuje pod wodą.
Nie widzę. <laughs> Dobra, teraz jedziemy Lamborghini prawdziwym. Albo tym, tym dziwnym rowerem. <laughs> Chyba już nie zjedziemy. Ten rower mi odjechał.
O, makaron tu wchodzi.
Srata ta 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 ta, srata ta ta.
<laughs> Ten rower mi odjechał. <laughs> Dobra, masz teraz nie odjeżdżać. Chodź tu. <laughs>
Srata ta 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 ta.
Cicho bądź w końcu. Dobra, jedziemy.
Mama zapewniła. Nie odjeżdżaj.
Dobra, jedziemy teraz hulajnogą elektryczną, albo tym podwójnym rowerem jedziemy.
Boże, ala, ala patrz.
Tylko to musi być Lamborghini Ursus. Gdzie jesteś? Dobra, jedziemy teraz na tym zielonym, niech będzie. A! Meł. Moja fura tu jest.
Mam niewidzialny samochód.
Jaki niewidzialny.
No patrz, niewidzialny.
Widzialny, przecież ja go widzę.
A ja nie widzę go.
No jak go nie widzę? Kuba ma niewidzialny samochód. Dziwne. <laughs> Jaki teleport. Dawaj, jedziemy razem, siadaj.
Czekaj, czekaj, nie, nie, nie.
Siadaj.
Jadę limuzyną.
<laughs> No.
No
<laughs> Ja ci odjechałam tutaj. <laughs> Meł.
nie!
Dobra, podjeżdżam pod górę i...
Nie odjeżdżaj.
Ej, nie mogę tym jechać.
A patrz co ja.
Dobra, jedziemy teraz wywroteczką.
A my jedziemy z wozem strażackim.
Albo skuterem. Nie, nie jedziemy skuterem.
A ja jadę wozem strażackim.
<laughs> No nie widzę. <laughs> Jedziemy autobusem. Nie odjeżdżaj. Myślałam, że już mi autobus chce odjechać, tak jak ten rower tam na dół pojechał. <laughs> Ty, nie mogę wyjechać pod górę.
A po makaron?
Makaron tutaj nam się wspina po firankach, bo teraz wlazł do domu, bo zostawiliśmy balkon otwarty. Jakiś bambik do mnie dołączył, taki chomik.
Ala.
I nie mogę podjechać pod górę.
Nieźle wjechałem tą limuzyną.
Dobra, jedziemy hulajnogą pod górę.
Ej, to co jest?
Moją wywrotełką teraz jedziemy. Wywrotick. Gdzie jest wywrotka? O. Oj! Chyba jednak nie zjedziemy. <laughs> Dobra. Dobra, którą by wybrać? Tą wybieram. Ej no. Jadę z tobą. <laughs> <laughs> Ja zdążyłam wyskoczyć. Dobra, teraz jedziemy motorem możemy, albo skuterem.
A, a ja spadłem! Spadłem jeszcze na kabinę.
Możemy skuterem w... <laughs> Jak on wyskoczył!
Kuter Scoob. Scooby-Doo pa pa.
Nie, to jest skuter śnieżny jednak.
Scooby-Doo pa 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 pa. Scooby-Doo pa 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 pa.
Chodź. Nie zjeżdżaj skuter! <laughs> Co się tu odwala na tym Brookhaven? Chodź tu. <laughs> Ja nie mogę! Muszę iść na samą górę tutaj, to mi nie zjedzie pewnie. Chyba. Dobra, nie zjechał, tylko się zbugował.
Mój kuter jedzie.
<laughs> Jaki kuter?
Nie pytaj czemu kuter. Klub Brod.
Ja nie mogę. Wodę mnie wysadził.
Pepe i Julka, chodźcie do mnie.
Dępek, jaka Julka. Dobra, to wiem, ci powaleni youtuberzy. Jedziemy.
Ja ci muszę drogę zablokować.
Makaron się bawi teraz popcornem.
Ja ci muszę drogę zablokować, tylko ja się zablokuję.
<laughs> I bom. Fuj.
I kartę Celeste.
Buj. To jest twój normalny skin teraz?
No.
Go masz teraz?
No.
A ja sobie zapiszę tego i zaraz wam pokażę, jakiego ja mam. Dobra. Ja nie mogę!
Co?
No i teraz będę musiała robić tego skina od nowa, dobra, nieważne. Ja mam takiego.
A ja, ja wyskoczyłem!
Ja mam takiego skina.
Ja niestety muszę już kończyć. No to co nam się skończył?
Dobrze, widzowie, musimy już kończyć. Kuba, pożegnaj się.
Pa! Makaron!
Pa! Tu, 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 tu. Pa!